Cześć, witajcie w kolejnym dniu z Bożym Słowem. Zapraszam dzisiaj o 19 wejść na mojego YouTube'a, ponieważ wlatuje nowy odcinek. Link w opisie. Serdecznie zapraszam. A dzisiaj mamy przypowieść o dobrym Samarytaninie. Przychodzi do Jezusa uczony w piśmie, no i zadaje pytanie: Panie, co robić, żeby odzyskać życie wieczne? Chciał oczywiście wypróbować Jezusa, zobaczyć, co ten mu odpowie. Więc Jezus, przewidując te podchwytliwe pytanie, odpowiada: no, a co jest napisane w piśmie? No i ten uczony odpowiada oczywiście, że należy kochać Pana Boga całym sercem, umysłem, no a bliźniego swego jak siebie samego, przykazanie miłości, tak można w skrócie powiedzieć. No i Jezus mówi, no idź i to rób. To, co ciekawi mnie w tej konwersacji, to jest to, że Jezus nie narzuca swojego zdania, nie mówi mu, co należy robić, ale przewidując te podchwytliwe pytanie, tak naprawdę chwali tego uczonego w piśmie, że zna pismo, że dobrze odpowiedział i że należy to czynić. No i ten znowu podchwytliwie chce zapytać Jezusa, kto jest moim bliźnim. No i wtedy pada tutaj historia o dobrym Samarytaninie. Zachęcam do przeczytania. I zadaje pytanie, no więc kto dobrze postąpił wobec tego pobitego i poranionego człowieka, który leżał na drodze? No i ten odpowiada, że no ten dobry Samarytanin. No i Jezus powiedział, że idź i czyń podobnie. To znaczy, że każdy z naszych bliźnich powinien być przez nas zauważony. Nie ma lepszych i gorszych, nie ma naszych krajanów, rodaków, kogoś, kto tak naprawdę ma być dla nas ważniejszy albo lepszy. Każdy człowiek jest ważny i do każdego człowieka powinniśmy podchodzić z miłością, z wyrozumiałością. Do tego Was serdecznie zachęcam, a świat będzie piękniejszy i lepszy. Cześć!